Tor wolny.
Bardzo dobre!
Brawo! A jakby się wbiło w patyk, to co?
Od razu po, po kości, no nie.
Ona mówi tak, o wtyczkę mu pierdyknę. I teraz wy wiecie, dlaczego mnie kręgosłup tak boli, nie? Jest, Dorotka, pięknie! Rebound!
Dzięki!
Brawo dla Dorotki.
Nie, no ale to chyba musi tego
A dostanę punkty?
Nie, Anariona
postawić.
Dostanie Ania.
dostanie.
Ania dostanie.
Ja dostanę.
Aha, ty dostałeś. Ale się nie wbiła lotka.
Gandalf, ale ty jesteś yy, strzału nieczepialny.
Peter bezużyteczny, posadowy.
No i bardzo dobrze.
Też nie mogę w niego trafić.
Ale w którego?
O kurwa.
O kur...
Ja, Gandalf!
Ale Gandalf...
Twarde czoło!
Gandalf na klatę przyjął!
Twarde czoło!
Nie, Gandalf zrobił defensa.
A Dorotka mogła...
On tam specjalnie przybił gwoździe.
E...
Herbu Zagłoba.
Ale masz żelazne czoło, Gandalf.
Super!
Gandalf, Gandhiego nie da się zabić.
Dorotka przegięła teraz, nie?
Gandalf żelazne
Czterema strzałami pięć strąciłaś.
Tak. Ja chcę, żeby mi się liczyło
Zawsze od tyłu.
Gandalf żelazne czoło.
pięć.
To jest...
Dorotka, czemu mnie nie ustrzeliłaś?
Zakonni zawsze od tyłu.
Ciebie sobie na deser zostawiła.
A co?
Nie, ona chce cię żywego.
Z...
Gandalf żelazne czoło.
Zaraz przejdę do walki wręcz.
Ja wiem,
Daj misiu ten.
Podarowane od Dorotki.
pożyjemy się.
No nie, ja też chcę za to punkty, tak?
Daj łuczek.
Poszły dwa jedną strzałą, no.
Słuchaj, ustrzel Anarionę, to wtedy będziesz miała punkty jej.
Ali.
<laughs>
Punkty za